Kochani, witam Was na kanale Świat Roksi i dzisiaj zapraszam Was na filmik 30 faktów o mnie. Dlaczego 30, a nie 50 albo 100? Dlatego, bo nie mogłam znaleźć więcej, po prostu nie ma więcej faktów o mnie. A, jeszcze znalazłam jeden, dobra, nieważne, to jest 20, 31. Więc parę jest takich banalnych, parę nie. Dzisiaj będzie mi towarzyszył mój piesek, czyli Henryk. No. <laughs> Więc myślę, że możemy zaczynać. Generalnie, no pierwszy fakt to jest, nazywam się Roksana Waśkiewicz. Mam 11 lat. Mój znak zodiaku to lew. Tak, i generalnie nie wiem, mi się wydaje, że ja jestem takim typowym lwem. Okej. Będę czytać coś z takiego zeszyciku, z takiej kartki, po prostu nie wiem, tak mi będzie łatwiej. Sorki, sorki, mogłam sobie gdzieś przypiąć, wiecie, oszukiwać, że ja z niczego nie czytam, ale ja jestem prawdziwa. <laughs> Mam jedną siostrę i to jest moje jedyne rodzeństwo. Mam dwa zwierzęta, jednego psa i jednego kota, więc... <laughs> A i w ogóle jeżeli chcecie filmik o ich relacji i tym wszystkim, jak oni się dogadują, bo jest powiedzenie, że dogadujesz się jak pies z kotem. Więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, czy to jest prawdziwe powiedzenie, a nie sprawdzicie tego na własnej skórze, bo nie macie takich znajomych, to piszcie w komentarzach, że chcecie taki filmik po prostu. Fakt numer 6 to poszłam do szkoły jako sześciolatek, bo można iść jako sześcio albo jako siedmiu. I ja właśnie poszłam jako sześcio, bo nie chciało mi się dłużej siedzieć w przedszkolu. 7. Urodziłam się w Warszawie, a teraz mieszkam w Piasecznie i to jest fakt. Kocham pieski youtuberów, piosenki. Kocham piosenki youtuberów, które przez innych są hejtowane, ale ja je kocham. Tak samo jak moja siostra i moja mama, podejrzewam, że też. Kiedyś nienawidziłam wody, a teraz ją kocham, dlatego, bo nie piłam jej. A od paru lat, już rok chyba, od paru lat, od roku po prostu piję wodę i musiałam najpierw faktycznie się męczyć z tą wodą, ale teraz ją nie wyobrażam sobie pić innego napoju, jakiegoś słodkiego. Woda jest cool, pijcie wodę, dobrze nawadnia. <laughs> Kiedyś wolę seriale od filmów, to też taki fakt. Obejrzałam w swoim życiu chyba 10 albo 15 seriali. Niektóre pamiętam bardziej, niektóre mniej. To mój kot, nie przejmujcie się tym, Heniu.
<clears throat> Moja data urodzin to 02.08.2010. Bardzo szybko się złoszczę i to jest jedna z cech lwa. Więc tak, to potwierdza, że jestem prawdziwym lwem i po prostu lwy, piszcie w komentarzach, zgłaszajcie się, łapka do góry. <coughs> Kocham gorące napoje. Takie jak kawa, herbata i temu inne. Kakao. Kakao kiedyś piłam codziennie przez przód. Heniek, chodź tu! Chodź tu! Chodź! Chodź! Siad! Usiądź ładnie, proszę. Tak, z tego zabawka. Nieważne, że to była kiedyś moja gumka. Moim pierwszym zajęciem poza domem, czyli nie w domu, takim jak na przykład malowanie czy coś, to był balet. I ja chodziłam na balet mając chyba 6 lat. Heniek! Chodź tu! Mając chyba 6 lat i fajnie było, ale potem nam zmienili panią i stwierdziłam, że idę. <laughs> Jestem czwórkową uczennicą, bo po prostu, nie wiem, nie jestem ani kujonem, ani takim nieukiem. Po prostu uczę się tak dobrze, ja bym powiedziała, na świadectwie. Nawet w czwartej klasie miałam czerwony palec. Czerwony palec. Miałam czerwony pasek, więc. I fakt numer 18 to maluję się od wieku 9 lat. Tak, bo kiedyś moja siostra mi dała swoje kosmetyki, które już nie chcę i ja stwierdziłam, że się pomaluję i od tamtej pory to lubię, więc... Ale nie chcę mi się teraz malować, jak nigdzie nie wychodzę, więc... Fakt numer 18 to jestem uzależniona od telefonu. I to jest akurat fakt. Ciągle teraz jak mam taki TikTok fajny, który teraz dużo ma wyświetleń. Dużo ma już chyba prawie 1000, ma 950? Coś takiego, więc dobijamy, dobijamy. Tak, jestem uzależniona od telefonu, no i też montuję i wstawiam te filmiki. Sorry za taką małą aktywność, ale teraz wchodzę serio na daily. Już sobie nagrywam filmik, już jak wy to oglądacie, to w sobotę już jest. Ten jest na niedzielę, potem jutro nagram na poniedziałek, czy jeszcze dzisiaj, bo jeszcze nie wiem, jak ja to zrobię. Ale będzie dobrze, będzie dobrze, moi drodzy, wierzę w to. Fakt numer 20 to jest, mam 157 cm wzrostu i 21 to jest, ważę 37 kg.
Kilogramów. Sorry za muzę w tle, ale moi sąsiedzi stwierdzili, że dzisiaj zrobili sobie imprezę. Właśnie tak. To jest to, co ja pragnę. Fakt numer 22 to są moją ulubioną częścią ubioru są spódnice. No i to fakt, bardzo często wchodzę w spódnicach i moja klasa może to potwierdzić i ludzie, którzy ze mną często przebywają, jak babcia. Jakoś na mnie patrzy. <laughs> Babcia. Babcia, mama i tym podobne, więc no, prawda, że chodzę często w spódniczkach. Ja z nim jeszcze dzisiaj idę na jeden spacer. Kurde, mogłam nie mówić. 22 to jest w przyszłości chciałabym mieć dwa psy i to jest moje marzenie, ok? Dwa psy, jeden to będzie Golden Retriever, a drugi to będzie Shih Tzu. Trzy świnki morskie, trzy baby chyba, tak myślę, żeby oni też, wiecie, nie... Okej. Bo chcę mieć dużą klatkę, bo chcę mieć jeden pokój taki poświęcony, no taki mniej więcej mojego pokoju, nie? Jeżeli będzie mniejszy, no to oczywiście super. W ogóle piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym zmieniła kadr, bo ja to nagrywam na łóżku. Chociaż wtedy nie wiem, gdzie pójdę, bo nie wiem po prostu. Dobra. <clears throat> I trzy alpaki, bo moja siostra chce mieć alpaki, ja chcę mieć podwórko, więc tam sobie po prostu wybuduję domek, w sensie domek. Ja chcę mieć domek. I po prostu spróbuję się sobie ogarnąć jakiś domek z dużym podwórkiem, no i tam sobie wybuduję sobie taką mini budkę, mini domek po prostu. No i... A nie będę na tym zarabiać, bo nie chcę. Po prostu. 24 mam brązowe oczy. Tak, mam brązowe oczy. Cringe'owy jest ten filmik strasznie. Nie mam pojęcia dlaczego. 25, 24 to nie panikuję przy pobieraniu krwi. I dzisiaj miałam pobieraną krew, bo miałam pobieraną krew do zabiegu pewnego, o którym dowiecie się na pewnym filmiku, który pewnego dnia wstawię, ale nie wiem, czy wczoraj na filmiku o nim nie mówiłam, o nie. Roxana Zadymiara. Nie, no, Roxana! No dobra, no to ci, co nie będą oglądać wczorajszego filmiku dla was w tej chwili, no to nie będą <laughs> wiedzieć, no i obejrzą filmik, który wyjdzie dopiero w 17. Nie chcę tam bardzo tam. No ale to jest taki fakt po prostu. Jak byłam młodsza i nie pobierali mi krwi 7 fiolek, tak jak dzisiaj i ogólnie, jak się idzie na jakiś zabieg, to ja patrzyłam sobie, jak mi pobierają tą fiolkę. Takie...
I mnie to bawiło, ja nie wiem dlaczego. Fakt numer 25 to jest kocham innym dawać prezenty i serio. Ja potrafię zbierać kasę, całe swoje kieszonkowe na przykład na grudzień, przelać na te wszystkie prezenty, na Mikołajki, na Gwiazdkę, na urodziny mojej mamy, bo ona ma 7 grudnia. I po prostu, nie wiem, to jest dla mnie takie miłe. Po prostu jak ludzie się cieszą. A jak moja siostra jest taką straszną niewdzięcznicą i nie uśmiecha się, jak jej daje prezenty, to... Żartuję, żartuję. Żeby nie było, Boże. <laughs> Może gorzej, że ja to zrobiłam. To był żart, to był żart, to był żart. <laughs> To jest taki cringe ten filmik. 26 to jest zawsze, jak zaczynam oglądać Harry'ego Pottera, to zasypiam. I tak, i to jest prawda. Próbowałam już obejrzeć jedną część chyba z 6 razy. Autentycznie zawsze zasypiam. Zawsze, zawsze. Pierwszego razu zasnęłam gdzieś w połowie, drugiego na początku, trzeciego w ogóle na końcu, gdzieś pod koniec. Nigdy nie dotarłam do końca. Nigdy. Kupiłam już sobie nawet książkę, żeby ją przeczytać i doszłam do połowy i skończyłam, bo mi się znudziło. Nie wiem, sorry fani Harry'ego Pottera, ale nie mogę. 27 to jest moimi ulubionymi zwierzętami są leniwce. Według mnie one się ze mną po prostu w pewien sposób usposobniają. Nie wiem, czy to się tak nazywa. No ale wiecie, podobne są do mnie charakterowo. Mówi się tak? Nie wiem. I po prostu je bardzo lubię, to są moje ulubione zwierzaki, ale niestety leniwca się nie da mieć w domu, więc nawet papuga się da. Nawet małpę się da. Nie da się mieć leniwca. Nie da się. To by musiało być nielegalnie i nie chciałabym, bo wtedy bym musiała mieć cały... Nie! Bym wtedy go skrzywdziła strasznie, strasznie. Więc nie. To znowu mój kot. Okej, on tu wszedł. No już dochodzimy do końca. 28 to jest moim pierwszym psem był Mops i tak, to był Hugo, którego na poprzednich filmikach możecie zobaczyć. Coś mi henio. Tu, w tym miejscu. Mój kłębuszek. I to jest mój drugi pies, więc w sumie za dużo o psach na razie nie wiem. Hugo żył przez 7 lat, bo miał problemy z tylnymi nogami i przestał chodzić. Potem zaczął, w sensie przestał chodzić, no po prostu przestał chodzić na tylnie nogi, potem zaczął robić kupę pod siebie i potem musieliśmy go uśpić, więc słabo. Było to smutne, ale jakoś to przeżyłam, jak widać żyje. Tu mam jego zdjęcie, tak by the way, i na przedpokoju jeszcze żyją. Żyją, wiszą.
I fakt numer 29, czyli moje wszystkie psy spały ze mną. Tak, Henik śpi ze mną, Hugo spał ze mną w łóżku, w sensie o to mi chodzi. To jest strasznie złe przyzwyczajenie, ale ja bez psa po prostu nie umiem zasnąć. I ostatni fakt jest taki, że kocham rośliny. Ja mam w pokoju aktualnie dwie rośliny i jedna mi już umarła, a dokładniej muchołówka, bo ona nie chciała żreć tych much. No ja jej już dawałam te muchy, po prostu zabijałam je sama i jej dawałam, a ona nie zamykała ust, no. I muszę kończyć, bo mój kot skacze na okno, bo chce wyjść na balkon i zaraz go wypuszczę, bo ja nie przeżyję tego. Więc kocham Was, kochani. Wyczekujcie jutro na filmik i lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Pa!